Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku, znaczy no, w pewnym takim audiologu. Dlaczego wam pokazuję pulpit? Otóż jestem w programie do renderu filmów. Tutaj nie o to chodzi. Usiłuję zmontować dla was filmik z Flatouta 2. Dwa na raz. Tutaj za niebawem powinien mi się pokazać błąd. Znaczy, może tak, powiem to w ten sposób. Jest na tyle długi, że nie, bo ma tu 53 minuty. Nie, program jak już chcę zapisywać, przestaje mi działać. Także tych odcinków niestety nie będzie. Ale wiecie, że nagrywałem dla was. Jak widać zresztą nawet tutaj mam nagrane i tutaj mam wszystko zaznaczone. W folderze, gdzie mi się zapisywały filmy. Dlatego niestety tych odcinków nie będzie, więc nie zdziwcie się, jak w następnym odcinku z Flatouta 2 będzie dość spora przerwa, bo no tych po prostu nie mogę wrzucić. Nie, staram się, ale nie dam rady. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Znaczy w najbliższym odcinku.